Cześć, dzisiaj sobie nagrywam odcinek z Plants versus. Zombies. No i tak będziemy sobie teraz tak grać. Nagrałem chyba sześć minut odcinka, ale przypadkowo weszłem na pulpit i mi się nagrywanie zwaliło, więc tak średnio. Bardzo średnio. A tak. sześć minut to tam nie za dużo. Więc tam. I tak dla mnie ten bardzo czas szybko leci. Tak szybko leci. Ten czas. Więc dla mnie to tam bez różnicy. Najlepsze to i tak jest to, że aktualnie są wakacje. No, niedługo będzie trzeba wracać do tego miejsca zbrodni, którego, jak każdy wiemy, każdy nienawidzi. No, słonecznik tak szybko. Mówiłem, że ten czas szybko leci. Czas. Czas. No, czas. Czas szybko leci. To nie czy tak samo będzie szybko leciał do premiery Sons of the Forest. To jest bardzo zastanawiające. Jakiegoś FNAFika bym też mógł nagrać FNAF Worlda Gameplay. Jakbyście chcieli. Więc no, jakieś gry mobilne, tylko że nie wiem jeszcze jakie to możecie mi napisać w komentarzu na przykład.
The zombies are coming.
Więc Minecraft to by było bardzo możliwe, że ja mógł ponagrywać. Minecraft jest bardzo świetna gierka jak na, na aktualne czasy. Nie jest może jakoś perełka aktualnie, bo też aktualizacja jeden dziewiętnaście jeden wszystko zniszczyła, no, tak według mnie. Wiesz, większości osób przez system reportowania, ale jak gracie na singlu, to jest nawet spoko, bo te reportowanie tam często tak nie wystąpi, nie wystąpi. Tam nie musisz nawet reportować. Taka opcja dla według mnie tam nie istnieje. No.
No i tak będziemy sobie grali. Plants versus. Zombies bym chciała w miarę, całe w miarę ukończyć. Bo jeszcze ma, jutro ma wleci G T A San Andreas, albo tak będę robić na przykład. Jak wczoraj wleciał i przedwczoraj wleciały dwa odcinki z Raymana, to na przykład jutro wyjdzie jeszcze jeden odcinek z Plants versus. Zombies, a potem będą dwa odcinki z G T A San Andreas. I tak bym może zrobił te daily, bo ja tak planuję, ale tak nie wiem, jak to wyjdzie, jeszcze w międzyczasie coś na telefon będę nagrywać z telefonu, w sensie, że jakieś tam gry mobilne. Ale, ale też mam pomysł, żeby nagrywać też w roku szkolnym w miarę często nagrywać, żebym się jakokolwiek bym, jakkolwiek bym mógł się wybić. Więc no. I zostawcie, bardzo mi to pomoże, jak zostawicie łapkę i suba. To wtedy produktywność moja bardzo wzrośnie. I jak będzie pięć lajków pod tym filmikiem, to od razu się zabieram za kręcenie kolejnego materiału.
The zombies are coming.
Hmm, o, tak będziemy sobie na razie grać.
Brains.
Też bym planował nagrywać ze Friday Night Funkin', ale nie wiem, jak to wyjdzie. Minecrafta też bym w sumie mógł. Jak mówiłem, bo Minecraft jest nawet świetna gierka. Ale to mnie trochę tak denerwowało, jak grałem sobie na takim survivalu moim własnym. Grałem sobie na jeden dziewiętnaście i tak się kopię randomowo, a tam patrzę, a tam Deep Dark. Ja takie... Jakim prawem? Nie jest, patrzę potem na wysokość, a to na jakiś minus ileś, ale takie... E, tak, szyb, tak nisko już zeszłem. I na tym Deep Dark to ja już chyba odpaliłem, na tym świecie odpaliłem chyba już ze dwa shriekery, więc tak średnio. A i, ale i tak ten świat jakoś dziwnie go straciłem, nawet nie wiem jak. I miałem tak podobnie z kilkoma safe'ami, że mi... A nie, chyba ten świat tak straciłem, że jak po prostu... Ja tam chyba zginąłem. I potem mi się odechciało już po prostu grać po chwili, po prostu bo już zginąłem, to tak nie odechciało mi się grać. A potem próbowałem chyba pół godziny potem próbowałem odpalić tego save'a.
I coś się, i coś nie chciał, tam ciągle wpisywał, pisało reloading world data. No i tam nic już dalej. Jak znacie, wiecie jak to naprawić, to możecie mi znać, dać znać w komentarzu. Bo ja dosłownie nie wiem, o co z tym chodzi. O dobra, teraz będzie ta wielka fala. No to cyk. No i walnuta mamy. No to tak będziemy sobie gadać też. Może, no, no P V Z jeden to jest jedna z moich ulubionych gier. Też FNAFa często oglądałem, jak byłem mniejszy ogólnie. Nie wiedziałem zbytnio co oglądam, jakich youtuberów.
Brains.
No, średnio bym powiedział, jeśli chodzi o mnie. Na początku tak damy zielonko po prostu ja, ja możemy sobie zrobić już dobrą farmę słoneczników. Tam po prostu jednak żeby ich wybijał w międzyczasie. Jak zostawicie łapkę i suba, to na pewno to możliwe, że jak będzie piętnaście subskrypcji, to zrobię tak, że będą dłuższe materiały. A dlatego, żebym po prostu mógł jak najdłużej i żeby tego nie dzielić na aż tak krótkie sekwencje, czyli że na przykład robię dwa poziomy w grze i tyle. Albo na przykład dwie misje będę robić w G T A i koniec odcinku.
Brains.
Uff. Najlepsze jest to, że są wakacje, to mogę tak sobie nagrywać. Tak beztrosko.
Gorzej jak jest rok szkolny. Wtedy to już nie jest tak kolorowo. Ogólnie to ta gra jest bardzo na plus według mnie, bo jest strasznie dużo poziomów, a bo wiem, że ta gra wyszła około dwa tysiące dziewiątego roku, czyli że w dwa tysiące dziewiątym roku to takie coś tutaj to jest naprawdę, według mnie to był naprawdę wielki sukces. Hmm. A tak sobie tutaj dałem to cztery pisze cztery, żeby szybciej go wybiło, wybiło. Tak myślę, że jeszcze zrobimy sobie tutaj ten piąty poziom, już będzie, no to już będzie chyba koniec odcinka. A dla mnie to i tak bardzo ten czas szybko mija. Mogę tak powiedzieć, że jest dziesiąta minuta odcinka. I to serio nie będzie polegało tylko na tym, że sobie przejdziemy te wszystkie podstawowe pięćdziesiąt poziomów, tylko robimy sobie jeszcze wszystkie minigry, wszystkie puzzle i, i wszystkie i cały survival tak planuję.
The zombies are coming.
O nie, ciebie nie ufam, ty się potem mi przydasz. No, no to tak sobie będziemy przechodzić tą grę. I też możecie, jak dotrwaliście do tego momentu, to możecie mi zostawić łapkę. Czy coś. Można je zostawić chociaż. I też napisać, jaką grę mogę nagrać na telefonie. I przepraszam, że tak późno wrzuciłem ten odcinek, ale wcześniej nie miałem czasu, jak nie miałem zbytnio czasu. I używam już tego jednego.
Dobrze, do jednego. No, to stąd będzie, będziemy już kończyć. Kończymy. Co? Świat. No i cyk. No i na tym zakończymy sobie ten odcinek, więc do zobaczenia w następnym odcinku. Więc narka.